Hej, tu Misia, witam Was na moim kanale. Ja jestem już w stajni, jest godzina około 8, coś takiego. I dzisiaj jedziemy na nasz trening wyjazdowy, także będzie się działo. To jest w ogóle pierwszy wyjazd z Dorką, jakikolwiek, gdziekolwiek, mój i Dorki. Więc mam nadzieję, że będzie w porządku, że grzecznie wejdzie do przyczepy, będzie ładnie skakać. Dobra, moi drodzy, rozpoczynamy dzisiejszy wyjazd od załadunku siana, żeby kunie miały co jeść.
Żeby im się nie nudziło podczas drogi.
Dokładnie. <laughs> To taka długa droga. Dorka jest najbardziej stadnym koniem, jakiego po prostu znam. I już woła, już wyje, bo wszyscy poszli na pastwisko, a ona musi jechać na trening. Mysiu, jestem! Chodź. Dobra, teraz konia czyścimy.
No i tutaj możecie zobaczyć, jak Doreczka przepięknie idzie w stronę przyczepy. Naprawdę mega weszła, bez jakiegoś większego zawahania, co teraz możecie zobaczyć. Troszeczkę tam bacikiem i już pewnie weszła bezproblemowo. <laughs> Ogólnie trzeba pochwalić konie, bo podczas drogi były naprawdę grzeczne, nie było żadnych problemów, ładnie stały, patrzyły sobie dookoła. <laughs>
Jedziemy, kochani. Dora nawet ładnie. Myślałam, że będzie o wiele gorzej, patrząc na to, jak bardzo była ogierzasta. Ale weszła jakoś bez problemu w sumie, rachu ciachu. W ogóle specjalne podziękowania dla Aleksy za to, że pożyczyła nam tą piękną przyczepkę. <laughs> I możemy nią jechać.
Chwila, moment i jesteśmy na miejscu. I koniki tak samo jak ładnie weszły do przyczepy, tak wyszły bezproblemowo. No i tutaj już powoli, powoli, w sumie bardzo szybko siodłałyśmy i ogarniałyśmy konie.
Spójrzcie, w ogóle mamy taki sam czaprak, ja mam granatowy, Natala ma czarny, na siwego. Widać, że z Rio tutaj przyjechali.
Idziemy. Dorka jest takim koniem, który ogólnie nie boi się nowego otoczenia, przeszkód, ale boi się jakby ruchu dookoła. Jak tylko ktoś <laughs> pojawił się, nie wiem, przy bandzie, to zaraz był strach, ale póki wszystko było stabilne, to nie było żadnego problemu. Tutaj już pierwsze skoczki się pojawiły, troszeczkę się patrzyła, ale skakała i dawała radę.
Przyszła pora na nasz pierwszy parkur, który zaczynał się od niebieskiej stacjonaty. I ja jestem akurat z tego parkuru zadowolona, chociaż jak widzicie, niektóre najazdy to były niczym pijany zając. Ona mi tak trochę odlatywała, ja nie za bardzo wiedziałam, jak ją wyprostować, no i nie wyglądało to najlepiej, ale najważniejsze, że szła i skakała. O to w tym wszystkim chodziło, żeby po prostu nie bała się, nie wyłamywała. To, że te najazdy i zrzutki, no to swoją drogą, ale cel na ten trening to było to, żeby po prostu jechała. <laughs> W drugim parkurze była taka zmiana, że naprzeciwko tego czerwonego oksera ustawiło się kilka osób, które biło brawo, machały, coś tam mówiły. No i tutaj już był klops, Dorka się patrzyła, z daleka mi odlatywała od tej przeszkody. Widać, że po prostu była bardzo rozkojarzona, przestraszona tego, co się dzieje naprzeciwko. No i nie dałam rady jej upchać. Dopiero się udało, kiedy wzięłam dłuższy bacik. No i tutaj widzicie, już od razu bezproblemowo w sumie poszła. Potem przez cały parkur czułam, że mi pływa, odlatuje, tempo gubi przed przeszkodą, ale no udało się i to jest najważniejsze, tak jak zobaczycie zaraz, dojechać do końca. I uwierzcie, że mam świadomość, że te najazdy niektóre no są tragiczne, ale w momencie, kiedy było tyle bodźców, na których musiałam się skupić, żeby koń w ogóle szedł, żeby po prostu nie zatrzymywała się przed tymi przeszkodami, to te najazdy troszeczkę gdzieś tam się pogubiły. Tutaj na przykład robię jakiś skrót bez sensu totalnie. No też straciłam nieco głowę podczas tego parkuru, ale no zdarza się i tak.
Dobra, my jesteśmy już po treningu, teraz wstępujemy i to, co chciałam powiedzieć, to to, że jestem w sumie dumna z Dorki, bo... Czekajcie, tak zrobię kółeczko. Bo pierwszy parkour szła super, drugi parkour to był ten taki najazd specyficzny na widownię, a ona się boi ludzi, więc był problem z tym chwilowo, ale jak już miałam dłuższy bacik, to poszło <laughs> jak po prostu, no od razu skoczyła. No mimo to na zawody muszę mieć taki króciutki bacik, więc zobaczymy, jak będzie. No i na pewno zabiorę ze sobą ostróżki, bo dzisiaj miałam tylko takie małe na prawą nogę.
A na lewą nogę nawet nie miałam ostrogi, bo mam takie malutkie i wąskie i tą moją kostkę po prostu staw skokowy uciskały, więc nie chciałam, żeby jeszcze, kurde, nie daj Boże, skręcić jeszcze raz przez to, że mam za wąskie ostrogi. Więc no, taki jest plan, ale jestem dumna z konia. Spisała się, a teraz jesteśmy na rozprężalni i czekamy na siwego. Po treningu wyjazdowym oczywiście meszyk musi wlecieć. Proszę bardzo, idziemy teraz zalać ciepłą wodą. Trochę odczekamy i podamy Doreczce jako nagroda. No bo jednak naprawdę i fajnie wchodziła do boksu, do przyczepy i potem wychodziła. No i na treningu też mimo wszystko, patrząc na to, że nie ma doświadczenia, było git. Zawsze jeden wielki problem z utopioną łyżką. Dajemy Doreczce. Nagródka, tak? Już. Proszę. To było. Proszę bardzo. O, <laughs> połowa na siano, połowa do pyszczka. Stwierdziłam, że dzisiaj przetestujemy sobie coś, co kupiłam już jakiś czas temu, ale jeszcze nie miałam okazji wykorzystać. Jest to Ice Gel właśnie z Horseline'a, także sprawdzimy. Tutaj producent pisze, że mamy cienką warstwę nałożyć na nogi i wmasować aż do wyschnięcia. Już w ogóle czuję, jak mi będą zamarzać ręce od tego, ale no trudno, trzeba to w końcu przetestować. Robimy.